Dzień dobry, Uber! Halo, Uber, na zamówienie, dzień dobry.
Siemano.
I dzień dobry.
Ładuj się, szef.
Zapraszamy, Uber.
I ale ja zamawiałem Ubera, a nie Ubera z chłopami.
Ale no to proszę wsiąść.
To jest autobus, czy co to jest?
Może być.
W plecaku mamy dziwki i koks.
O, no to i okej. W proszku?
Też.
Po stylkach.
Ja lubię takie dziwki, że się zalewa wodą i się ma.
<laughs> Dobra. Do wanny wsadzimy.
I trzeba się zapytać, czy pan bezpiecznie jeździ.
Lepiej się zapiąć.
No.
Dobra. Kartą można?
Można, można.
Można.
Dobra. Może być na przykład z świętym Tadeuszem księdzem?
Gdzie pan chce? Może być.
Dobrze, dobrze.
W naturze pan odda, będzie git. Kilo jabłek.
Ja nie, ale mam siorkę taką. No ona jest trochę warzywem, ale się ślini. Może pan podjechać na Sandy? Taka buda ze szczurami. Po lewo, kojarzy pan na wjeździe?
No.
No to jak pan wejdzie, to ona tam jest pod krąplówką podłączona.
No.
Może pan sobie zainstalować kutasiora do umycia, jak do zlewu.
O, no idealnie. A gdzie pana podwieźć?
Do siostry.
Mnie czy tego obok?
Pana, pana. Na fioletowym.
Nie, to jestem dycha, gościu.
On to dycha.
Dobra.
Gdzie cię pan dycha?
Słuchaj, podwieź mnie, gdzie są ludzie, muszę haracz zebrać.
Szpital, mechanik, nie wiem.
Na mechaniku. Jest pełno ludzi.
To nie, bo tam pracuję i są kamery, dawaj na szpital.
To szpital będzie.
Dobra.
Dobra.
A właśnie, ilu was tu jest?
No.
4.
Czterech.
Czterech?
Z panem. Z panem.
Z dychą.
Z dychą.
Słuchaj, wysiądziemy, słuchajcie chłopaki, zapłacicie, ja się nie będę gniewał.
Po 14.
Jasne.
Spoko. Nie ma sprawy.
Króciutko tam, nie ma co się, wiesz, nie? Spluwy
No.
Nie, zapłacimy, zapłacimy.
wyciągać i tam machać jak głupek.
To wiem, o co chodzi.
I macie, bo ja nie mam jak wydać, nie musicie mieć odliczone. Macie dychę?
Okej. Mam.
Dobra.
Nawet dwie mogę.
Bo z 5 dych bym nie wydał. I właśnie, jak coś, to możecie się powoływać na mnie.
Dobra. A w jakich przypadkach?
W żadnych najlepiej, nie znamy się.
A, okej.
<laughs> Okej.
Dobra, wyskakujcie, dajcie po dyszce i dzięki za podwózkę.
Elegancie.
Dobra, nie ma sprawy.
Dobra, sorry.
Jasne, szefie, jasne.
I ogólnie możecie już od dzisiaj ten fioletowy kolor auta mieć, nie? To już nie ma problemu.
Sorry za problem.
No, dzięki.
Dychę dostał, szefo.
Siema, szefie.
I także ten. I trzymajcie się.
No, cześć.
Siema.
I dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. A, właśnie, dawno pani nie widziałem, albo nigdy. Tak, żeby se utrwalić w pamięci, no to pani daje dychę i pani daje dychę. Tylko prosiłbym odliczone, żeby wie pani, nie było problemu z wydawaniem, bo nie mam drobnych.
My się jeszcze nie poznaliśmy.
No, to dziękuję bardzo.
Proszę.
Koleżanka wyskakuje z dyszki, czy mam przeszukać?
Już dam. Proszę.
Bardzo dziękuję, miłego dnia.
Miłego.
Co złego to nie ja.
Trzymaj na więcej dni.
O! Dziękuję bardzo.
Nie ma za co.
Siemano weterynarze. Sprawa jest.
Jaka?
No.
A weterynarze to zwierzęta leczą. Jak potrzebujesz pomocy, to wyjdź na to, że jesteś zwierzęciem.
Nie jestem chory.
O
Dzień dobry.
Dzień dobry.
kurwa, no to co się stało?
Ustawcie się, bo muszę was policzyć.
No ale możecie boleć.
Raz, dwa, trzy, cztery plus łysy, czyli cwaniak, dobra. Czyli tak, wy płacicie po dyszce, cwaniak dwie dyszki.
Za co?
Co kurwa?
No taki haracz, nie?
To podejdź.
Ale dlaczego kurwa hatacz?
O! I tutaj jeszcze kolega dyszkę wyskoczy.
O kurwa, jaki napakowany.
Dziękuję bardzo. Pan się ustawi w kolejce, pan zapłaci osobno.
O.
Za brak włosów dwie dychy.
A pan ma włosy?
Ja nie mam, dlatego jesteś cwaniak.
A to może pan mi zapłaci?
Dobra, solówka przed szpitalem, dobra.
Dobra, na helipad idziemy w takim przypadku.
Panie z telefonem, pan sprawdza, ile pan ma na koncie? Co on robi?
On nic nie ma.
Ja nic nie mam, bo mi kaczki chleb rzucają. Ja mam minus 25 tysięcy.
Oho. Dobra, nie ma problemu, wystarczy opowiedzieć.
Ty.
Koleżanka zapłaci za kolegę?
Proszę pana, możemy umówić się tak,
Spoko, ja mam inną metodę zapłaty. Chwileczkę, ja tu panu coś
Umówić?
że jak będzie pan umówić się tak, że jak pan będzie potrzebował pomocy,
dam takiego ładnego.
No, no, no.
to panu ją udzielę, dobrze?
O, proszę bardzo, inna forma zapłaty, bo pieniędzy.
I może alkohol, może...
Bez haraczu.
Aha. Nie, to my jesteśmy umówieni, to w piątek u mnie. Dobra, a ty piękny, słuchaj, wyczesany gościu od Barbera.
No dałem ci dychę.
A no faktycznie.
A umiesz to tylu liczyć?
Łysy, soluwa czy co?
No, na solówę na helipadzie dawaj, tylko zejdę ze służby.
Chodź.
Poczekaj chwilę.
Ale to na helipadzie tam u góry jest, tutaj jest wejście.
Gdzie to się go napierdalać mam go? A on zna zasady solówy z dychą?
Na jakie to są zasady?
No jeśli wygra, to nie płaci. Jeśli nie wygra, 10 tysięcy.
To ja gwarantuję, że pana bez problemu najebesz, tak to powiem. On jest mistrz Kala Fighter, serio. Nie wiem jak.
On jest się dobry, dobrze się napierdala?
Tylko bez kamieni w rękawicach, co nie, chłopaki?
Gdzie jest łysy doktor?
A ja to na... Idzie, idzie, zaraz przyjdzie.
Ty dycha.
Tu?
Bo ty też łysy jesteś.
Co jestem?
Łysy.
Co jest?
No ja jestem łysy, dlatego on dwie dychy, bo jestem cwaniak.
No
A.
A z nią jestem umówiony, na piątek.
A pan dycha jakiś taki blady jest. Dobrze się pan czuje na pewno?
No ta, blady pan strasznie.
Dobrze chyba.
I plecy mnie trochę bolą, byłem u fizjoterapeuty, dysk mi wypadł, frisbee.
A to spoko, jak dysk.
Nie myślałeś o jakimś solarium?
I zamontuję sobie lampy solarne, będę hodował marihuanę, będę se leżał w grządkach. To się opalę.
Tak, słucham? Tak?
Ciągnij okulary, żebyś tyle samo widział co ja.
Chodź, odejdźmy od nich i...
Teraz tak, zasady są takie. Wygrasz, jesteś cwaniak i ja ci płacę dychę. Przegrasz, płacisz 10 tysięcy. Umowa stoi?
Ach, chuj mi tam stoi.
Haracze muszą być.
10.
Gotowy jesteś?
I czekaj, czekaj, tylko se zamach wezmę.
Dobra, panowie.
Dobra.
Panowie w pełni zdrowi obaj.
Tak.
I tak, tak.
No i zajebiście, napierdalać się do upadłego.
Gotowy jesteś, cwaniak?
Tak, gotowy jestem, cwaniak.
To cię kopłem w dupę.
O kurwa.
O kurwa, najebali Vincenta.
<laughs>
No nie wierzę w to.
Jestem mistrzem MMA! To ja spizgałem chmurę. Idę po okulary, zaraz przyjdę. O chuj, <laughs> ale tyle brakowało.
Ale Vincent
Tyle. Dobra bitka, gościu.
No, widzisz. Myślę, że to ci tego wynagrodzi.
I jeszcze marsjanki mi daj, panie doktorze.
Marsjanków nie mam, wiesz? Myślę, że to ci wynagrodzi.
O! Akurat 10.
No i elegancko.
A muzyka nie jest za głośno?
Za wypuszczenie 25 tysięcy.
Na dopuszczenie do czego?
Wypuszczenie stąd. Dycha.
Tę dziurę zrobię.
Dycha. O kurde.
Silny jestem, nie?
No, no.
A teraz patrz to, zagaduję do tej dupy, bo mi obiecała randkę. Może nie będę 10 koła, to wyjebany, dał mi 7 piw, ja to
gdzieś napierdolę
Nie wiem, zobaczymy.
porozdaję.
I co dycha?
No i dostałem 10 piw.
To w sumie dychę dostał, nie?
I słuchaj, pani doktor, tu mnie boli ręka, łokieć mam zdarty.
Słucham pana.
Czy by pani doktor mogła mi założyć plaster?
Pani doktor.
Plaster na łokieć.
No, najlepiej w Rockiego Badeole, bo wygrałem walkę.
Zapraszam pana.
I są takie plastry?
Może ja zerknę na tą rękę, co?
W tym miejscu dokładnie. I co? Jesinę, nie? I trochę pulsuje, aby tam serce biło.
Dostał pan.
Mhm.
I po co była bitka na helipadzie?
I bo dychę chciałem zarobić, bo chciałem przy pani się przypodobać i popisać. Żeby pani wiedziała, że jestem najbardziej męski.
Ale ja widziałam, jak pan walczył na gali.
Jak lew.
Jak lew, tak jest.
Mogę już opuścić rękę?
Oczywiście. Może pan nią bez problemu poruszać?
Tak, tylko... A no mogę, no. Tylko serduszko mi w niej bije, takie pu, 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 tak czuję, jakby coś, tak coś tam był. To jest właśnie na ból dupy? Czy ból...
Akurat na ból ręki, ale...
Aha, a ten Netflix to ja mam przyjechać golfem? Czy BMW lepiej? Bo mam BMW. Ale pani jest delikutaśna. Nawet nie czuję.
O, o to chodzi. O co pan pytał?
I czy ten Netflix, na który byliśmy umówieni, to nadal aktualny?
Jesteśmy umówieni na Netflixa?
No pani mówiła, że umówmy się tak, no i się umówiłem wtedy z panią na Netflix. Bo tak się składa, że Brachol miał wolne miejsce i on płaci i dał mi, i dodał mnie do siebie. Jestem takim pasożytnikiem jego Netflixa.
No to dobry brat.
No i całe siano, które zaoszczędziłem, spożytkujemy na przykład na sushi.
To na sushi.
No, lubisz ryby takie? Ze stawu?
Znowu?
Ryby ze stawu zawinięte w papier i ryż?
Oczywiście.
To co mam przygotowywać?
Pan mi dowód pokaże, dobrze?
No to już ci pokazuję, jestem niekarany, wiesz?
Bardzo się cieszę. Pan Pitbull.
Tu, ale jestem łagodny, nie jak imię i nazwisko. Ja jestem bardziej chihuahua.
Chihuahua.
Taka chihuahua.
Ale wygląda pan groźnie.
No, bo to wszystko przez te sterydy. A właśnie, wypisałaby mi pani receptę na długiego testosterona?
A jakie mam mieć do tego podstawy?
Na siłownię.
A to nie wypiszę.
A jakbym powiedział, że gdy zażywam testosteron, to mi rosną wąsy, seksy takie, to na porost wąsa nie można?
Też nie.
A Winstrol na wycinkę?
Proszę pana, ja nic panu nie przepiszę niestety.
Dobra, to już o tym przy Netflixie pogadamy. Bardzo dziękuję za pomoc, maść i randkę.
Nie ma za co.
To jest pani na zdjęciu tu w gazecie? Tutaj? To jest pani?
Nie, proszę pana, to nie ja.
A podobna taka mondelka.
Modelka?
No, rakieta taka wysoka, nogi od dupy do ziemi, to myślałem, że pani, bo podobna.
Niko 3 złote. Siema isamu, uwielbiam oglądać twoje RP.
To zazwyczaj kobiety mają nogi od dupy do ziemi, nie?
Nie, tylko te wyjątkowe.
Wyjątkowe.
No tak jak pani, bo pani umie maść nałożyć i mówić, a nie wszystkie kobiety dwie rzeczy naraz umieją.
Mówi pan?
Mhm.
Nie są na tyle funkcyjne?
Podjadę.
Te, co poznałem, to nie.
Podjadę, Jacob, zostań.
Jedna psiknęła i kierowała autem, to spowodowała wypadek.
Jacob, zostań sobie.
No bo oczy zamknęła na chwilę, wie pan, jak to działa.
No a mi się wydaje, że pani by mogła jeszcze do tego szminką umalować sobie usta. Że pani jest na tyle rozgarnięta.
Pewnie. I rzęsy dokleić, a jak?
No nie, to musimy się umówić. Ja na przykład umiem robić kupę i siku w jednym momencie.
Ja też potrafię.
No to jesteśmy stworzeni, żeby ze sobą się poszlajać po ośce. Chłopaków ci pokażę i ten, czym się zajmuję, umiem olej wymienić, jak masz gulfa jakiegoś.
Jest pan mechanikiem?
No, mechanikiem i gangsterem.
I gangsterem?
O, gangster. A chce pan kupić kastet? Taki gangsterski.
A za ile?
Powiedzmy 5 koła.
5 koła. Od golfa czy aluminiowe, stalowe?
5000 dolarów powiedzmy.
O, proszę pana, a mogą być brudne?
Średnio bym powiedział, tak średnio.
JD, od JD. Dobra, ty moment, tylko sprawdzę, ile mam na koncie. Chcesz zobaczyć, ile mam na koncie, nie?
Nie, dzięki.
Ale nie interesuje mnie to.
<laughs> Niedużo, 7000, to akurat mam.
No to do bankomatu tutaj podejdźmy i...
Chcę, przeproszę cię, bo idę dobić targu.
A oczywiście.
Teraz patrz jeszcze, jak się targuje. Dam 5000, dobra?
No 5 koła starczy, no.
No i gitara, jesteśmy umówieni. Lubię se na swoim postawić. Fajna ta medyczka, umie mówić i masować rękę.
Nie widzisz.
Siku robi kupę razem.
Uniwersalna.
Ja mam przy sobie, tylko chciałem jej pokazać, że mam na koncie.
A to dobrze. To dawaj pan, ja pan dam kastet, nie?
Proszę bardzo, dziękuję bardzo.
Nie ma za co.
A jakbym to założył na solówce, to mogę czy nie?
Lepiej nie, nie?
Lepiej nie. Ja tylko słyszałem kiedyś o lepiej, to że lepiej się, to lepiej to się lepi koszula do dupy.
Lot status trzeci.
No widzi pan. A racę?
Racę? I już nie jestem kibolem, kiedyś na kotle siedziałem i krzyczałem, czy wygramy, czy przegramy.
A.
Jeden chuj, ale przestałem już to robić, bo dorosłem. I dziękuję za solówkę.
Dobra.
Jak będą kolejne zawody MMA, mogę cię trenować.
A nie ma za co.
W 7 księżyców nauczę ci robić skrętówkę z fikołka.
Numer mogę w takim przypadku?
I numer buta?
Dobra.
43.
Numer, bo a to ja ma większe stopy.
Większe to można kopać i podcinki robić.
Większe, no można kopać.
Ja mam małe stopy, jak pingwin. Nie robisz?
To trzymaj się, nie?
No siema, siemano dziewczyny i siemano młody.
Dzień dobry.
My już się znamy, a koleżanka tutaj mi nie płaciła.
Co? Co się stało?
No i co teraz?
Pani medyk jest bardzo nieaktywna
Dycha Haret.
Dycha,
sobą w sobie.
No dycha i ten, i kurtka do szatni.
A może być człowiek?
Odejdź młody, bo cię do przedszkola zaprowadzę.
Nie, nie chcę, już byłem. Ja już nie chodzę do przedszkola.
Zaraz ci coś dam, czekaj. Dam ci coś do pocyckania.
Co takiego?
Zobaczysz.
Nic.
No dobra, no.
Koleżanka da odliczone, bo nie mam jak wydać. No bo jak nie ma dychy, to soluwa, nie?
Jak jej się spojrzy w oczy, to widać w niej diabła.
No diabła, dobra, dam ci coś do pocyskania, zanim ona obliczy, jak żul liczy te pieniądze.
Mhm.
Masz. Ale nikomu nie mów, że dostałeś ode mnie, nie? I to musisz, to się cycka, rozumiesz?
Nie, dobrze. Rozumiem. Za dużo tego mam chyba.
Oha, no to fajnie, to se swoje pocyskaj.
No dobra.
Pocyskaj swoje.
Dobra, to lecę, na razie.
Do widzenia.
Z farcikiem dycha, trzymaj się.
Nie to auto.
<laughs> Nie to auto.
Aha, to nie jest moje.
<laughs>
Tu jest moje, ja głupi. O, dobrze, że jesteście, właśnie was szukałem.
O, cześć.
<laughs>
Dzień dobry.
Siemanko, jest was raz, dwa.
Dzień dobry.
No, każdy wyskoczy po dyszkę czy dychy, jesteście z głowy, każdy.
Nowe Fighta wam dali tutaj?
Tylko dawajcie odliczone, żebym wydawać nie musiał.
No. Do roboty leć.
Już właśnie jadę, nie? Tylko po drodze se dorabiam.
No, tam wpadnę później na kontrolę. Zobaczyć, jak ci idzie.
Leć, leć, no ale muszę, wiesz, dorobić, bo mnie ulica mnie tak wychowała, że każdy musi dychę dać.
Ty nie mów, że młody na służbę się wpierdolił.
Dychę.
Nie, młody nie.
A do czego dychę równo?
Daj mu trzy dychy, Kolinek, a nie się pytasz go.
No nie, no musisz dać. Dowiesz się po 22, jak pójdziesz sama i nie dasz.
No to odliczone za trzy osoby dam, trzy dychy.
Masz, bo ja mam piątkę tylko.
O, odliczone. Dziękuję bardzo.
No i bajka.
Dam mu piątkę, bo nie mam tego.
I zobaczcie, przez to, że was zatrzymałem, uniknęliście śmierci, bo ta lampa mogła wam na łeb spaść.
O.
I to jadę, jadę
Siemanko, co tam?
Dobry.
na razie.
Cześć.
I siema.
Czołem.
I słyszałem, że szukacie detektywa.
To nie do mnie.
I jest jakiś twój przełożony?
Ktoś z wyższej rangi?
Mhm.
A kto pana interesuje?
Ktoś przełożony.
Dobra, zaraz się zapytam.
To ja poczekam.
Co tam?
I siema, słuchaj, ty znasz jakiegoś przełożonego policjanta?
Co tam? Przełożonego policjanta.
No nie krawężnika jakiegoś, tylko przełożonego policjanta, wiesz?
Jakiegoś tam wyższego krawężnika. Przełożonego.
No, tak z 1,75 m, że miał coś do gadania.
No to pisikelnik.
I on dzisiaj coś mu jebło w krzyżu, bo był na jakimś bukakę czy innym weselu.
O, To
Odbyt, bo wypadł jak kichnął czy coś tam. Nie wiem, długa historia.
podjedź na komendę, ktoś tam powinien być.
Jestem, był krawężnik, ale sobie poszedł. Chyba go onieśmieliłem tym, że jestem taki umęśniony.
Poczekaj sekundę.
Na linii mam czekać, czy na podwórku gdzieś?
Ta, na linii, na linii.
A co tam u ciebie?
U mnie w pożądalu.
Jest jakiś pan leganzowy?
Pan Leganzowy, no.
Bez sensu. No ale no nic.
Najwyższa ranga jaka jest, to jest teraz oficer 3+1.
3 plus 1. To jest...
Tak, czyli taki krawężnik trzeciego stopnia z jedynką z przodu.
Czyli to jest taki, żeby mógł z nim gadać już.
Mhm. A o czym chcesz z nimi porozmawiać?
Dobrze. Jesteś? I, o, poszukali do pracy detektywa, słyszałem.
Detektywa?
No a ja się strasznie do tego nadaję. Mam lupę.
I to osoby od detektywów nie ma na służbie teraz.
Czyli dzisiaj dupa.
No, dzisiaj się nie uda niestety.
Kurczę, szkoda. Dobrze, no to całuję tam, gdzie lubisz i ten. I na łączu, no papa.
No, papatki.
To se załatwiłem.
I co?
No co ja panu powiem? Sprawa wygląda następująco.
I?
Wszyscy zajęci napady rozruba.
Aha, aha. Dobra, to ten. Ja przyjadę w innym terminie.
Na mieście. Niestety. Nie ma problemu.
A jakbym panu jakąś łapówkę dał, to nic się nie da zrobić?
Wiecie, czego się boję? Że to jest DDoS.
Jeszcze raz?
Jakbym panu dał jakąś łapóweczkę, to nic się nie da zrobić?
No ale to co, mam odwołać jednostkę kadet? Na gdzie? Co pan gadasz?
No chyba tak.
Nie dam rady, tak, wie pan?
No dobra, to słuchaj, przystojniaczku. Wyskakujesz z dyszki, jadę, nie?
No. 10 koła?
Nie, nie, dycha.
A, dycha, 10 dolarów.
10, no ale odliczone daj, bo nie mam jak wydać.
Odliczone? No to nie mam.
Medycy zapłacili, ale nie mam jak wydać, żeś później pretensji nie miał, nie?
Odliczonych nie mam, trzymaj. Nie ma problemu, nie ma problemu.
Jak cię zaczepią lokalni, to krzyknij dycha i chopie spadnę z balkonu i ich połamę.
Masz, bo ja i tak mam, wiesz, zapas jako policjant, wiesz co chodzi?
No, a to czy to wiecie jednak pączki?
No to tajemnica.
Kurde, bo Picikela mówi, że tylko taki catering je 5 posiłków dziennie je.
Nie mów nikomu. To tak między nami, dobra?
Ja mówię, 5 to jest dużo.
Halo?
Zjadłby pan 5 posiłków?
Lagi są na serwerze.
Osłupiałeś? Kurczę, to ja będę jechał, panie policjancie. Zdrówka, szczęścia, pomyślności i w ogóle nie, pizda i tak dalej.
Co tu się stanęło?
O, czasami tak mam, jak się...
Żyje pan?
Czasami tak mam, jak pastuchem obwiążę rower.
Halo? Halo?
I tak, wszystko jest okej, tylko się wyjebałem.
Kurwa, co jest?
Panie policjancie!
O, no, siemanko.
No...
Słychać, słychać. Halo?
No tak. Ja będę jechał.
Już, już, no.
Pastuchem co obwiązałem rower i mnie pizgnął prąd. Nic się nie stało, jest okej.
Mhm. Rozumiem.
Jak to wyłączyć, gówno, chyba tym.
Zapiął pan?
No.
Bo tu problem chyba jest.
Powiem tak, idę na pieszo. Tu będzie bezpieczny, nie?
<laughs> Oczywiście.
Służyć, palić, do widzenia.
Do widzenia.
Ten warsztat, bym mógł jeden warsztat sam prowadzić, no. Bardzo dziękuję za DDoSy, bardzo dziękuję. To jest.